Dobra. Słuchajcie, pójdziemy sobie teraz taką drogą, nie wiem, gdzie oni akurat idą. Kawałek tą drogą polną, po czym przejdziemy w prawą stronę do czerwonego szlaku, którym będziemy podążać do ścieżki rowerowej. Mówię, gdyby się ktoś zgubił. Obejdziemy w kółko i będziemy podążać w kierunku Zielonej Chatki. W Zielonej Chatce, jeśli będziemy mieli szczęście, będzie otwarta, to sobie usiądziemy i zobaczymy, jak fajnie można w lesie mieszkać, że tak powiem, bo tam ten pan często przebywa, nie? Więc zapraszam, a pokaż nowych uczestników.
To oni.
Tak, to oni, żeby nie było.
Bo ile wlazło. Nie, już wszyscy mają.
Coś mądrego byś powiedział.
Coś mądrego.
Nawet na motorach przyjeżdżają.
To się uśmiałam wczoraj z tego.
Na 3, 4.
Jedna z przygód. Daj się pierdzieli ze szkoda mojej kamery. O, właśnie. Na dół.
Ja mówię, dawaj, dawaj. Kochamy wyprawy!
I tak może za jakiś czas by my taką malutką przerwę zrobili.
Tak, tak, na herbatkę.
Słabo.
Halo!
O, coś było.
To ja brzoza, jak nie słychać?
Ja już jestem na wieży.
To za następnym zakrętem, tak?
Słuchajcie, kochani, pierwszy zbiornik retencyjny. Jakby ktoś chciał pomorsować, to zapraszamy.
Tutaj nie wolno się kąpać.
Klimat jest bieszczadzki. Co?
Nie wolno się kąpać.
Z tamtej strony nie wolno, ale z tej strony bardzo proszę. Zobacz.
Tam jest plaża.
Ale Przełęcz.
Romeczek, daj mi moje śniadanie. Już dojrzałam się tego, żeby zjeść śniadanie.
Przełęcz. Podskoczysz tam.
Pit stopik.
Wiesz? No, dlatego lepiej tam było stanąć.
Najgorszy jest wiatr.
Najgorszy jest wiatr. No to jest piękny widoczek
Przepraszam, potrzymajcie mi to chwileczkę, ja sobie chcę zapiąć tylko kurtkę, bo mi gwizdło.
na masyw Śnieżnika. Tyle, że będzie wiało, nie? Ale widoczek jest. Czarna Góra. Czarna Góra pięknie widoczna, Śnieżnika niestety nie widać, jest za chmurami. Nie! Nie teraz. Ej,
Kto pije ze źródełka?
Teraz trochę dziwnych opowieści od naszego przewodnika z takiego kultowego miejsca. Proszę nakręć, przekaz.
Tak, jak to już żeście tutaj słyszeli, moi drodzy, to miejsce to tak jak małe Bieszczady.
No i dotarliśmy do zielonej chatki, ukrytej w lesie przed ludzkim wzrokiem. Jesteśmy prawie pierwsi, bo jedynie dwóch Czechów jest, parka. Pokaż naszą tutaj zdobycz. Oczywiście koło PTTK-owskie jest tutaj patronatem nad tym, więc jesteśmy no, mile widziani tutaj w tym Tak.
obiekcie. Co niektórzy tutaj już są.
Ale jakby węża nie miała, to można.
Po tych kiełbasach to tragedia. Kto wymyślił ognisko przed wieżą? Nie wiem.
No, widzicie.
Kozielno albo Topola.
Tak?
Nyskie chyba będzie tam dalej.
A Nyskie tam dalej.
No, bo one idą po kolei. Tak.
A tam trzecie widać, to pierwsze znaczy.
Topola, Kozielno.
Gdzie jest jezioro?
Tam są trzy.
O, ale ładnie.
Czeskie. Czeskie.
Czemu?
Zabudowane jest, a tam szliśmy po takich raszkach, wiesz?
Dobry.
A już myślałem, że to moja zasługa, a ty nic.
Jestem na górze! Jesteśmy.
Czekaj.
Dochodzisz, dochodzisz. Slow motion.
Slow motion.
Czarna Góra.
Pierwsi, chodź.
Tak, prowadź szlak. Tak, wyjdź.
Przecierajcie szlak.
Choinką się trzymam, wiesz? Choinką się trzymam. Najlepiej to zbiegnąć, nie?
Ja nie noszę. Na pewno. Na pewno. Słuchaj, jak chcesz sobie nowe uzębienie sprawić...
Skacz! Skacz! Janosik.
Nie, ci powiem, że tu jest niebezpiecznie dzisiaj, bo tu widziałem, jak klęczę. O! Kurwa, bym się wyjebał. Tyle było.
A czterogłowy się gotuje, nie?
Jezu, jaki piękny.
Gdzie? My idziemy tą samą trasą, czy coś pominąłem?
Pominąłem.
Ty może przestań pić!
Czy można już pozdrawiać?
Tak.
I chciałam pozdrowić całą moją rodzinę.
Cześć!
Mama, tato, tak.
Mamę, tatę, psa. Łapiesz mnie?
Ta kamera cię bierze.
Ale ja chcę, żebyś ty mnie złapał.
Janusz, Janusz i Grażynka.
Nie rzucę kamery dla ciebie, wiesz?
Tak.
Schodzimy z Czernicy czerwonym szlakiem bardzo mocnym. Dobrze, że w dół, a nie do góry, bo byłby na pewno duży krzyk. A tak sobie schodzimy miło i spokojnie, jeszcze z widokami. Czernica fajna.
Tak właśnie, bo to ja pokazuję tamtą stronę.
No właśnie, zobacz tutaj.
A tu się wszyscy zachwycają tą stroną.
Tak, sudeckie Bieszczady przywitały nas może średnio, ale końcówka zaczyna być fajna, bo już koło 17 miało być słońce. No i wychodzi to słoneczko, więc myślę, że przy samochodzie będzie jeszcze number one.
Nie widać, ale słychać. No i jak wrażenia z wycieczki?
Było super!
Dobry! Było super!
Super. Zapraszamy kolejny.
Jeszcze kurde kamerzysta stoi to.
Jak wrażenia?
Nogi bolą.
Super.
<laughs>
To było dzień dobry?
Nie.
Nie dzień dobry?
Do widzenia.
Do widzenia.
Pożegnanie wszyscy razem.
Wszyscy razem.
O, Krysia, ja rozumiem.
I tak o.
Maja!
Tak się kończą wycieczki.
Majka!
Same zwłoki.
Już się nagrywa?
Opowiedz. Tak, widzę siebie i widzę siebie ja i ciebie ja.
<laughs> Słuchajcie kochani, zakończyliśmy dzisiejszą wyprawę. Było około 15 km, z 500 metrów przewyższenia. Traska może nie była za długa, za bardzo stroma, dużych przewyższeń nie było. Szliśmy troszeczkę asfaltem, może mało ciekawie, ale odwiedziliśmy, tak, za dużo.
No, niektórzy narzekali, że za dużo asfaltu.
Odwiedziliśmy piękną chatkę, zielony domek, nie powiemy gdzie, bo jest tajemnica.
Wujka Władka.
Wujka Władka, rewelacyjne ognisko, kiełbaski, nie wspomnę o naparach i wywarach.
Zarąbista. Tak.
Później żeśmy odwiedzili wieżę na Czernicy, bardzo fajna Czernica do korony, źle, do tysięczników ziemi kłodzkiej należy, więc warto było zobaczyć. Piękne widoki były z wieży. Co dalej dodać, Romeczku? Powiedz coś od siebie.
Zajebiście.
O.
No i ten,
Super. Aby tak dalej.
zapraszamy do subskrypcji, do oglądania naszego kanału. No i przychodźcie.
I kochajmy wyprawy.
To właśnie, kochamy wyprawy.
O.
Żeby nie było.
Żeby nie było.